Dlaczego karp smakuje i pachnie błotem? Okazuje się, że ma to wiele wspólnego z zapachem deszczu. Deszcz pachnie głównie geosminą, takim związkiem chemicznym, na który ludzki nos jest bardziej wyczulony niż rekiny na zapach krwi. To prawdopodobnie przystosowanie ewolucyjne, które pomogło naszym przodkom z bardzo daleka wyczuwać wodę i oazy w suchych regionach Afryki, skąd wszyscy pochodzimy. Geosmina w glebie jest wytwarzana przez bakterie Streptomyces, żeby wabić skoczogonki, takie małe stawonogi, które zwabione geosminą zjadają bakterie i pozwalają im rozprzestrzeniać się na duże obszary. No dobra, ale co to ma wspólnego z karpiem? Okazuje się, że żyjące w wodzie cyjanobakterie też wytwarzają geosminę. I to właśnie ona w większych stężeniach nie pachnie już tak przyjemnie deszczem, tylko błotem, wilgocią i tą smutną rybą na świątecznych talerzach. Przynajmniej tak słyszałem, bo jakimś cudem <laughs> chyba nigdy nie jadłem karpia. Co ciekawe, czerwone buraki pochłaniają całkiem sporo geosminy podczas wzrostu, więc ich charakterystyczny smak jest częściowo skutkiem tego samego związku, który nadaje niektórym rybom smak błota. Ja jestem prostakiem, nawet z fizjonomii, ale komercjalizuję się... Co? Ale komercjalizuję się jako intelektualista i polecam mnie obserwować.